Marszałek Sejmu nie mogła zapanować nie tylko nad politykami PiS, ale również nad minister Barbarą Nowacką. Musiała do niej aż krzyknąć, by wreszcie się opamiętała, po czym zaczęła przywoływać do porządku krzykaczy z Prawa i Sprawiedliwości. Jeden z nich aż wstał, gdy był karcony.
Pani minister, ja...
Ja bym prosiła, żeby się pani posłanka Paluch uspokoiła.
Pani minister, halo, pani minister.
Ja już kończę.
Pani minister, to teraz ja, teraz ja, ja pani przedłużę oczywiście czas. Pani poseł Paluch na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp trzeci regulaminu Sejmu przywołuje panią do porządku. Panie pośle Czarnek, na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp trzeci regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku. Panie pośle Kmita, na, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu, prowadzenie obrót, obrad. Panie pośle Kmita, na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp trzeci regulaminu Sejmu przywołuję pana do